Z racji remontu w starostwie swą dwudziestą piątą sesję powiatowi radni odbyli w legionowskim ratuszu. Nie po raz pierwszy i zapewne nie ostatni. Rozpoczęto ją od wręczenia nagród laureatom konkursu Sienkiewicz ilustrowany, zorganizowanego przez Powiatową Instytucję Kultury.
To był konkurs na komiks, który by ilustrował wybrany utwór Sienkiewicza. I co nas bardzo ucieszyło, rozziew tematyczny tych prac był bardzo duży, co znaczy, że jednak młodzież czyta ciągle tego Sienkiewicza.
piętnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku obchodziliśmy setną rocznicę śmierci Henryka Sienkiewicza. Zresztą cały ubiegły rok był rokiem naszego polskiego noblisty i było to inspiracją dla Powiatowej Instytucji Kultury ku temu, żeby zorganizować konkurs, który przybliży młodzieży z terenu powiatu legionowskiego osobę Henryka Sienkiewicza.
Odzew na rozesłane przez P I K plastyczne wici był ogromny. Uczniowie szesnastu szkół z terenu powiatu przysłali na konkurs ponad dziewięćdziesiąt prac, w większości oryginalnych i dobrze wykonanych. Ich mnogość oraz jakość skłoniły jury do wyłonienia dwóch kategorii. Do trzynastu i powyżej trzynastu lat. W każdej przyznano po trzy nagrody i dwa wyróżnienia.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy te nagrody wręczyć w takim zacnym miejscu i w takim zacnym gronie. Myślę, że to są prace bardzo ciekawe. Od przyszłego tygodnia będzie je można zobaczyć w Powiatowej Instytucji Kultury.
Kiedy już uhonorowano laureatów, radni przeszli do spraw nieco poważniejszych, choć nadal związanych z szeroko pojętą promocją powiatu. Okazją do tego było coroczne sprawozdanie dotyczące samorządowych działań w tym zakresie.
Podstawowym naszym celem jest przekazywanie jak najpełniejszej informacji o działalności powiatu mieszkańcom, żeby wiedzieli, co się u nas dzieje, jeśli chodzi o nasze usługi administracyjne, jeśli chodzi o programy zdrowotne i ofertę bezpłatnych badań i też o to, co nie tylko dla ciała, ale i dla ducha, czyli na przykład o kulturę.
Jeśli chodzi o promocję zdrowia, oferta powiatu jest od lat imponująca, a bezpłatne badania cieszą się ogromnym powodzeniem. To dlatego ich liczba wciąż rośnie.
W dwa tysiące siedemnastym roku planujemy kontynuację badań, które cieszyły się bardzo dużą popularnością w zeszłym roku. To jest U S G raka piersi dla kobiet, to są profilaktyka raka prostaty dla mężczyzn oraz raka jelita grubego dla kobiet i mężczyzn. Ponadto chcemy wprowadzić dodatkowe działania, takie jak e, zaskoczeni wiekiem, to jest zadanie, które kiedyś było już realizowane, a teraz wraca, czyli uaktywnienie osób starszych, a także będziemy promować transplantację dla mieszkańców powiatu legionowskiego.
O celowość i powodzenie kolejnych akcji prozdrowotnych urzędnicy są spokojni.
Przeważnie wykonanie tych badań jest na poziomie dziewięćdziesiąt do stu procent. Nie mamy żadnych badań, które były wykonane poniżej dziewięćdziesięciu procent. Zgłaszalność jest duża, ludzie chcą się badać.
I dobrze, bo to oznacza, że coraz więcej ludzi wzięło sobie do serca starą medyczną prawdę: lepiej zapobiegać niż leczyć.